Tydzień ten był bardzo emocjonalny. Po radości z otwarcia marketów świątecznych i wprowadzenia tej wyjątkowej atmosfery wszystko ucichło, bo zaczęły krążyć pogłoski o kolejnym już lockdownie.
Wprowadzili lockdown.
Niewiele myśląc, spakowaliśmy rzeczy do vana i uciekliśmy z miasta choć na krótką chwilę. Chwilę słońca, z daleka od tego wszystkiego, do natury, do miejsca, które jest jednym z najpiękniejszych, jakie do tej pory widzieliśmy. Mało tego, że miejsce było piękne, mieliśmy też okazję zabrać w nie wyjątkowych ludzi.
Chcemy zobaczyć.
Dzięki, że z nami jesteś. Pamiętaj, by zostawić łapkę w górę, jeśli podobają Ci się nasze filmy i subskrybować nasz kanał po więcej vanlife'owych treści.
Hütteldorfer Straße. Umsteige zu C in Richtung E10 49.
A czy wszyscy są gotowi, żeby na następnej wysiadać?
Hej!
Cześć! Witamy Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj ze schodów Uniwersytetu Wiedeńskiego.
Wiecie co, obydwoje tutaj studiowaliśmy.
Obydwoje sobie tutaj przesiadywaliśmy. Teraz
I jak weszliśmy tutaj, tam jest informacja, że ten uniwersytet jest z 1365 roku.
słuchajcie, to jest jeden z największych uniwersytetów w Europie. Największy uniwersytet w tym niemieckojęzycznym obszarze. I tak zerknęliśmy na liczby, ile tutaj studiuje osób. 10 tysięcy chyba pracowników.
Pracowników, samych pracowników jest 10 tysięcy, a ile było studentów?
Około 90 tysięcy studentów.
I fun fact, te studia są za darmo. Ale nie o tym ten vlog.
Nie o tym.
<laughs>
Jakbyście chcieli odcinek o systemie szkolnictwa tutaj w Austrii, o studiowaniu w Austrii, dajcie nam znać w komentarzach.
To mamy trochę doświadczenia.
Mamy trochę doświadczenia, możemy się z wami trochę podzielić.
<laughs> Parę lat.
Dobra, ten vlog dzisiaj jest czymś specjalnym dla nas, bo jak wiecie, sytuacja zmienia się z chwili na chwilę, z momentu na moment, wszystko wygląda inaczej i zapowiadają, że dzisiaj za parę godzin możliwe, że zapowiedzą, że będzie lockdown. I jaka jest nasza reakcja? Jedziemy do vana. <laughs> Jedziemy do vana przynajmniej na parę dni teraz. Dzisiaj jest piątek rano i dzisiaj będziemy się pakować, zabierać małą z przedszkola, bo już ją tam zaprowadziliśmy. Wszystko pakować do vana i jedziemy przynajmniej do niedzieli, bo od poniedziałku już będzie zabronione poruszanie się po mieście przynajmniej.
Tak myślimy, tak wszystko na to wskazuje. No tutaj Austria dość restrykcyjnie podeszła do restrykcji, <laughs> ale mi się powiedział. Dosyć surowo podeszła do restrykcji, te restrykcje są, więc...
I wczoraj już Oberösterreich i jeszcze Salzburg zapowiedzieli, że od poniedziałku będzie przynajmniej na parę tygodni totalny lockdown, w sensie, że zamykają znowu sklepy, zamykają wszystko i tego samego się spodziewamy w Wiedniu. Ale żeby nie marnować tego czasu, to stwierdziliśmy, że po prostu jedziemy vanem.
A poza tym mamy fajnych ludzi spotkać tam, gdzie jedziemy, więc wam ich pokażemy.
Wreszcie!
Ale najpierw mamy kilka rzeczy jeszcze do zrobienia, czyli my rozpakowaliśmy vana na zero. Jest gotowy, tylko że jest puściusieńki, więc musimy się spakować.
No.
Musimy zrobić jeszcze jedną paczkę, bo bierzemy udział w takiej akcji, gdzie dzieciaki z domu dziecka pisały list do Mikołaja i my właśnie taki jeden list dostaliśmy. I jedną paczkę musimy odebrać, więc...
Bo w paczce, której odbieramy, są rzeczy do paczki, którą chcemy dać tej dziewczynie. Mniej więcej tak to <laughs> wygląda.
I ostatnie, najważniejsze chyba, co będzie Was bardzo interesować, to to, że opowiemy Wam, jakie są zasady spania na dziko w Austrii.
Tak, to jest coś, czego sami się jeszcze uczymy, także będziemy sprawdzać te informacje, będziemy czytać, ale te informacje często są po prostu niejasne. Już siadłem sobie do tego, zacząłem się informować, ale dalej jeszcze tak nie jestem pewny w niektórych momentach, także będziemy jeszcze dalej szukać i będziemy wam wszystko podawać, co tylko znajdziemy.
Dobra, no to zabieramy Was ze sobą.
Długi ten początek. Dobra, zabieramy was w ten dzień z nami. Tak sobie tutaj siedzimy i siedzimy na wprost, tam za wami jest pierwsza moja praca. Tam była, to się jest, była. Jest kawiarnia, była kawiarnia, teraz nie wiem, co tam zrobili. Jakiś Swing Kitchen, wegańskie burgery.
Swing Kitchen, wegańskie burgery.
Także tam pracowałem.
Całkiem w porządku.
Byłem kelnerem. Tynka też była kelnerką.
Ja pracowałam w barze z piwskiem, tam gdzie jest browar.
A ja lałem kawę, a ja robiłem kawę.
Powiem Wam, że były to bardzo, <laughs> bardzo fajne, bardzo fajne, bardzo fajny czas.
Nie wiem, co lepsze. <laughs>
My mieliśmy w pierwszej dzielnicy jest miejsce, które nazywa się 1516, to jest browar i oni na miejscu robią piwo. Moim zdaniem bardzo smaczne piwo i ja tam właśnie pierwsze 2 lata studiów przepracowałam.
A ja tam strasznie dużo piwa wypiłem. I strasznie dużo kawy tutaj też wypiłem.
Tam się poznaliśmy.
Przy piwie, nie przy kawie. Chociaż lubimy kawę.
I pijemy. I pijemy ją częściej niż piwo.
Niestety. Jak na to, że nie wiemy właśnie, jak to jest tak dokładnie, to chcemy się zapytać i widzimy właśnie policjanta, więc podejdę się zapytać, nie wiem, czy możemy to nagrać, ale zaraz wam powiem, co on powiedział na ten temat. Czy można spać na przykład w Wiedniu <laughs> na parkingu, tak o, żeby się zadokować, żeby nie rozkładać nic, tylko po prostu się przespać na jedną noc przy przejeździe przez Wiedeń do Chorwacji na przykład, bo bardzo dużo ludzi jeździ jednak do Chorwacji przez Wiedeń.
Zaraz zobaczymy.
Zaraz zobaczymy.
No i słuchajcie, dopytaliśmy się, był przemiły pan policjant i...
Wiecie co? Sam jeździ kamperem. <laughs>
<laughs> No i niestety mamy oficjalne złe wiadomości. W Wiedniu nie wolno nocować w samochodzie.
Po prostu nie wolno spać, bo... Znaczy się, można, ale tylko i wyłącznie w wyznaczonych na to miejscach, co będziemy jeszcze szukać, gdzie są te wyznaczone miejsca.
Albo na kempingach.
Albo na kempingach, ale tak po prostu na ulicy się zatrzymać i nocować nie wolno. Nawet jeżeli siedzimy za... Nawet jeżeli siedzimy za kierownicą i chcemy się przespać, to nam nie wolno.
Normalnego samochodu osobowego.
To po prostu mogą przyjść i was obudzić, wtedy trzeba wziąć sobie hotel.
Tak.
Także tu wam mówimy tylko i wyłącznie o Wiedniu teraz, bo to co region to jest troszkę inaczej widziane.
Tak. Województwo. Tak, także idziemy sprawdzać dalej i jak to jest poza Wiedniem. I jeszcze Wam powiemy, co my myślimy o Wiedniu. I jeszcze sprawdzimy, gdzie w Wiedniu są miejsca.
Bo Wiedeń jest super.
<laughs> Sprawdzimy, gdzie w Wiedniu są miejsca, na których czysto teoretycznie można by było pewnie za opłatą się zatrzymać.
<laughs>
Poszukamy tych informacji dla Was. Teraz idziemy.
Tynka, czy ty masz stresa, jak się pytasz takie rzeczy?
No ja mam stres, ja nie wiem, dlaczego ja mam takie głupie przekonanie. Wiecie, że policjanci to są tacy surowi ludzie, którzy, nie wiem, będą odburkiwać i tylko te mandaty mi wlepiają. Raz dostałam mandat za jazdę na rowerze tutaj po Wiedniu, 50 euro. Jakoś od tej pory się tak sparzyłam. A okazało się, że był mega przyjemny pan, uśmiechnięty, sam jeździ kamperem i trzeba trochę przełamać te stereotypy o policjantach niestety, szczególnie tych austriackich policjantach, bo wiem, że wielu z Was też takie stereotypy ma. Ale dla mnie na przykład Krystian w ogóle się nie stresuje, po prostu on, wiecie, ręce w kieszeni i piu, idzie się pytać, a ja to, wiecie, już udawałam, że telefonuję, żeby nie musieć tam pójść.
<laughs> No bo jak ja szedłem do tego policjanta, Justyna wyciągnęła telefon i dzwoni gdzieś się pyta, gdzie dzwonisz? A Justyna nie dzwoni, ja tylko udaję, żeby mnie nie widział. <laughs> Żeby nie musiała z nim rozmawiać. <laughs> YouTuberka. Teraz jedziemy odebrać paczkę i się pakować na wyjazd.
Justyna poszła sobie jeszcze na ostatnie wizyty lekarzowe, a my tutaj właśnie nam przyniosła, bo przygotowaliśmy tą paczkę dla tej dziewczyny i chciałem wam pokazać, co tam w środku mamy. Skarpetki, bo sobie życzyła. Skarpetki, bo sobie życzyła. Skarpetki, bo sobie życzyła. I Justyna jeszcze poszła, bo tam było napisane, że chciałaby jakieś pachnące kosmetyki. I tutaj mamy body scrub. Nie wiem, do czego to służy, ale ładnie pachnie. Taki ładny kremik do rąk, takie masło do ciała. Tutaj jest do ust, taki też pachnący i jakaś taka woda. No i ładnie zapakowany. Jestem ciekawy, czy w sumie coś takiego robicie, bo nam dają znać zawsze znajomi, jeżeli jest coś takiego organizowane i przesyłają nam te listy. I bardzo chętnie bierzemy w czymś takim udział. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Nas to za dużo nie kosztuje, a myślę, że to jest bardzo fajna rzecz i dużo radości sprawia. I nie wiem, znacie jeszcze jakieś takie akcje? Dobra, czekamy na Justynę. Ona zaraz wraca, mamy nadzieję, z Anabelą. Anabela już jest po przedszkolu. Jesteśmy spakowani, mamy wszystkie rzeczy w bagażniku. Tutaj jeszcze leży parę rzeczy na tylnej kanapie. No i jedziemy prosto potem do naszego vana. I czekam. Jest! Jest Justyna i już jest wszystko w porządku.
Jestem. Co jest zawsze dobrą wiadomością.
Więc to jest. Tacy jesteśmy przygotowani. Dojechaliśmy właśnie do vana i przypomnieliśmy sobie, że tam na te nasze ławeczki nie wzięliśmy naszych pokrowców, czyli są po prostu wzięliśmy je wyprać i zostały w domu.
Bo wzięliśmy je wyprać.
Tam z tyłu mamy takie ładne zasłonki, które też chronią, jak jest zimno.
Zasłonki. Nie ma.
Nie ma. <laughs> I wzięliśmy, właśnie się zastanawiamy, czy nie pojechać jeszcze do domu.
Nie.
To jest po drodze, nie po drodze. Mamy 20 km trzeba nadmorzyć w jedną stronę.
Nie po drodze.
Także...
Uwierz mi, 2 dni się obejdziemy. Okej.
Powiedzcie, pojedziemy do domu, czy nie pojedziemy do domu, bo my jeszcze nie wiemy. Ale tutaj
Ja wiem, Krystian nie wie.
<laughs> zobaczymy. Tutaj już was zostawimy dzisiaj. Teraz się skupimy na tym, żeby to wszystko poukładać tak jak trzeba. No i ruszamy. Mała zasnęła. No i widzimy się za 3, 2, 1.
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry.
No i nie spaliśmy w vanie, spaliśmy w domu, bo byliśmy tak zmęczeni.
Pojechaliśmy jednak do domu i stwierdziliśmy, że jest godzina 9, nam się pada i o godzinie 9:15 chyba już byliśmy w łóżkach i wstaliśmy dzisiaj o 5:30.
I jedziemy! Przed nami 2 godziny 55, czekają tam na nas fajni ludzie i pokażemy wam, gdzie jedziemy.
Jedziemy.
W drogę! Jedziemy, jedziemy i okazało się, że tam, gdzie chcieliśmy jechać, jest ogromna mgła. Pomimo, że dzisiaj miała być piękna pogoda, więc jedziemy w takie miejsce, gdzie mamy pewnik, że będzie świecić słonko. Patrzcie, kto tu jest. Influencerzy na robocie. Dojechaliśmy. Stoję tutaj na tle czerwonego vana, znanego już w świecie internetowym van life'u polskiego. I Kasia i Arek, bo z nimi dzisiaj tutaj urzędujemy, byli już kupić bilet, także my jeszcze idziemy szybko kupić bilet i jedziemy do góry, w piękne miejsce, w którym już z nami byliście. Zobaczcie, a tak się mają ceny tutaj. Właśnie potwierdziłam z panią. Można tutaj wjechać i zostać na górze ile się chce. Wcześniej myślałam, że to jest na 24 godziny. Bilet kosztuje 18 euro i możemy zostać do jutra, do której chcemy. Martwiliśmy się, że będziemy się szybko musieli zbierać, a okazuje się, że możemy zostać ile chcemy. A druga rzecz jest taka, że jeżeli byście wjeżdżali tam po godzinie 18, to jest taki trochę, wiecie, low budget wersja. Teraz oczywiście już jest ciemno, jak się tam wjeżdża po 18, więc to nie jest już takie spektakularne, ale wtedy bilet kosztuje nie 18 euro, a 10 euro.
Nie.
Słuchajcie, a tutaj mamy Kasię i Arka z Nasz Van. Na Instagramie możecie sobie zobaczyć ich podróże. W ogóle oni są teraz po drodze do Hiszpanii, może Maroko. Także nie tak jak my tutaj, wiecie, w Wiedniu zostajemy kiblować. Oni robią faktyczną van life'ową przygodę, także koniecznie zerknijcie do nich na Instagram, zobaczyć, gdzie tam dalej pojadą, ale na dzisiaj i jutro jeszcze zostają tutaj z nami.
Tadek, pokaż się.
Tadek?
Tadek.
Tadka jeszcze nie poznaliście, czekajcie, bo tutaj nic nie widzicie. Tadeusz?
Witamy Cię oficjalnie na polskim YouTubie. Ja myślę, że Ty już byłeś u Kasi i Łukasza, tak? A będziesz teraz u nas jeszcze. Cię trochę nie widać, ale ja Cię później jeszcze lepiej nagram. Cześć, cześć, cześć. Jak ty ładnie pachniesz, nie śmierdzi ci z buzi. Myliście mu zęby?
Nie, on tak ma, naturalnie.
Jesteśmy.
I dotarliśmy, jesteśmy tutaj na miejscu. Jest cieplutko. Justyna przesadza, że kurtkę ubiera, naprawdę. <laughs> Nie, jest 7,5 stopnia, ale w słońcu jest bardzo fajnie. I wylądowaliśmy w tym samym miejscu co kiedyś, bo jesteśmy nad mgłą. To jest super. I po drodze Justyna wzięła sobie trochę czasu i poczytała.
Loser. W sensie, że nie ty loser, tylko to miejsce się nazywa Loser.
Tak się nazywa to miejsce. <laughs>
Cześć, Tadeusz.
A Tynka sobie wzięła trochę czasu i poszukała, gdzie można spać, gdzie nie można spać w Austrii i o tym zaraz będziemy do was mówić.
Masz. I rzuć.
Czekaj, czekaj.
No i rzucaj.
Co robi sobie?
Siad.
Siad. Siad. Tadek?
Biegaj.
Zabraliśmy Kasię i Arka w miejsce, które skradło nam serce za pierwszym razem. Piękna panorama na Alpy, widok na lodowiec, mgła unosząca się poniżej my i cisza. Zobaczyliśmy też pierwszy śnieg w tym roku. <laughs> Nie jestem pewna, kto miał najwięcej radochy.
Patyczki są potrzebne?
Mała, Tadek czy my.
Takie mnie, takie malutkie.
Mądry to bałwan, czy nie? No to dawaj.
Kula.
No słuchajcie, bo ja mam już tu oczy i uśmiech.
Możesz widać już.
No ale to czekaj, najpierw oczy, tu mamy.
Najpierw oczy.
Dostanie zaraz śnieżką.
Tak się, kapeluszek się nie będzie trzymał.
O, dziękuję. Daj.
Jeszcze?
Nie, już chyba starczy.
Na obiad postanowiliśmy zjechać odrobinę niżej na parking, który okazał się strzałem w dziesiątkę. Wymarzona miejscowa. Kasia zaserwowała nam kawę w kubkach przywiezionych z lokalnego sklepików z Portugalii. Ręcznie robiona ceramika.
Każdy znalazł sobie jakieś zajęcie, jedni mniej, drudzy trochę bardziej intensywne. Na obiad przygotowaliśmy meksykańską ucztę z wielką ilością uśmiechu i radości. Wszyscy sobie razem zjedliśmy, podziwiając widok na spektakularny lodowiec Dachstein. Dostaliśmy też niesamowity prezent, <laughs> niesamowicie trafiony prezent. Specjalną kawę z mega fajnej palarni, jak się okazało, Coffee Lab, do naszej kafeterki. Palarnia ta poza pyszną kawą, taką speciality, dba też o piękne opakowanie, co uważam za mega, mega plus. Więc mieląc odpowiednią kawę w odpowiednim młynku na odpowiednią grubość, zaparzyliśmy najlepszą kawę z kafeterki, jaką do tej pory piłam. I to bez mleka. Dzięki, Arek, jesteś naszym kawowym guru i robisz najlepszy cold brew. Jakbyście się zastanawiali, dlaczego ja wam w sumie opowiadam całą tą historię, a nie ma głosu ani tego, co mówiliśmy, to dlatego, że ostatnie minuty filmu nagrały nam się bez głosu, więc postaraliśmy się to uratować, jak mogliśmy. O, tutaj na przykład opowiadam wam, jak wygląda spanie na dziko w Austrii po tym, jak zrobiłam dogłębny research. Ale przygotowaliśmy dla was też wpis na blogu, więc koniecznie tam zaglądnijcie, tam jest to wszystko zebrane do kupy i usystematyzowane. O, zobaczcie, tutaj się z wami żegnamy, życzymy wam dobrego dnia, dziękujemy wam, że jesteście. Dziękujemy naszym patronom i jak zawsze zapraszamy was w przyszłym tygodniu o godzinie 9 rano, tak jak zawsze. A jak chcecie bardziej być na bieżąco, to zerknijcie też na nasz Instagram. Trzymajcie się ciepło. Dobrej niedzieli, cześć!